Gosia. Właściciele nie przyjdą?
Nieważne.
Chyba miałaś rację.
Nie słyszę.
No i dobra, pośmialiśmy się, pożartowaliśmy, to już chyba nie ma na co patrzeć. Kończymy to. Ej, co tu się dzieje?
Co?
Co pani tu miała robić?
Kim wy jesteście? Co to jest? Gośka, kto to jest?
No co ty robisz, gościu, co ty jesteś? Kim ty jesteś? Co ty robisz w moim domu?
W twoim domu? Ja nie wiem, że to jest twój dom.
No, może ci ona wytłumaczy.
Tak, to ci państwo tutaj mieszkają. Ja...
A ty u nich pracujesz?
Dobrze ci mówiłam, że tutaj sprzątam.
Serio? Ale mówiłem, że wrócą za godzinę.
Strasznie śmieszne.
Tak, tak.
Wynocha, wynocha.
Wynoście się, żegnam cię, żegnam cię stąd.
A ty miałaś sprzątać i co, lafiryndo?
Przecież sprzątałam! To jest mój chłopak, dawno się nie widzieliśmy.
To idź z nim na łąkę, a nie u mnie w
Zbieraj się stąd w ogóle.
Ale spokojnie, słuchaj.
łóżku. Wynocha, wynocha, bo po policję zadzwonię.
Dobra, ciocia, ja spadam.
Wynocha, ja ci zaraz dam ciocię, gnoju ty zasrany. Wynocha!
Ale spokojnie.
Wynocha! Wynocha, wynocha, hołota, wynocha!
Dobra, spokojnie.
Dobrze, może swoje rzeczy chociaż zabierze.
Wynocha!
Nie skrzycz, ciocia.
Wynocha, ja ci dam ciotkę, gnoju
Zabieraj swoje rzeczy, wynoście się.
Miło było poznać, bardzo miło, dziękuję.
jeden. Wynocha, bo zadzwonię na policję.
Wynoście się stąd.
Chodź, Gośka, dobra.
Wynocha!
Zbieraj, to w ogóle nie chciałaś tu sprzątać.
Hołota!
W sumie to mam ich gdzieś. Cieszę się, że Marcin wrócił.